Cześć, witam Was bardzo serdecznie z tej strony Unbroken, a w tym filmie pokażę Wam mały poradnik, jak wykonać zadania poboczne w Lies of P. Zadania nie są ułożone chronologicznie, gdyż większość z nich występuje na przełomie kilku aktów. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodoba, jeżeli tak, zostawcie suba i łapkę w górę, a ja zapraszam Was do oglądania. Zaczynamy! Na drodze pielgrzyma nieopodal Stargazeru znajduje się mały cmentarz. Na tym cmentarzu na grobie leży znak uśmiechniętego królika. Po zdobyciu znaku uśmiechniętego królika wracamy do hotelu i rozmawiamy ze sługą Pulcinellą.
At the house of a new... Oh dear. This is the mark of the Black, the Stalkers as a unified. I believe you could use this mark to move, but be careful, sir. The Black Rabbit Brotherhood is quite infamous. Ah, and I see we have new physical records.
W oberży pod Czerwonym Homarem możemy spotkać kupca, któremu przekazujemy znak Bractwa Czarnych Królików.
I can't tell what's real.
Dzięki temu mamy dostęp do lepszych przedmiotów. Kiedy znajdziemy się w bibliotece katedry świętego Frangelika, możemy w niej odnaleźć zakonnicę. Zakonnica poprosi nas o odnalezienie relikwii, która według niej pomoże jej uniknąć śmierci. W celu zdobycia relikwii dla zakonnicy udajemy się w odpowiednie miejsce. Ta droga wcześniej jest zamknięta, trzeba obejść naokoło. Ja to zrobiłem wcześniej, żeby nie przedłużać, więc teraz udam się od razu w miejsce, żeby Wam pokazać, gdzie zdobyć daną relikwię. Tutaj mamy dwa posągi, przechodzimy i tutaj w tym miejscu święty znak arcybiskupa. Gdy wrócimy do zakonnicy, oddajemy jej znak arcybiskupa.
Oh, thank you. It's a reminder.
Po pokonaniu upadłego biskupa wracamy z powrotem do biblioteki i zauważymy, że leży tutaj ergo do podniesienia. Zdobywamy utwór i spisane wyznanie Cecil. Podczas spacerowania po bulwarze Elysium trafimy na miejsce, w którym będziemy musieli się zmierzyć z tym oto policjantem. Po, po jego pokonaniu możemy zauważyć tutaj taką drabinkę i po wespnięciu się na nią zobaczymy, że w, za oknem jest kobieta. Podchodzimy do okna i rozmawiamy z kobietą.
I want a baby.
Kobieta poprosi nas o znalezienie swojego dziecka.
Thank you.
Odpowiadamy, że znajdziemy ją.
Before I lose my.
She said the baby was at City Hall.
Should we check it?
Gdy będziemy przechadzać się po placu ratusza w Kracie, napotkamy miejsce, gdzie pokonamy taką większą marionetkę i przy drzewie będzie leżeć kulka ergo. Po jej podniesieniu zdobędziemy zepsutą marionetkę dziecka. Z tą marionetką udajemy się do szlochającej kobiety. Po zdobyciu zepsutej marionetki dziecka wracamy z powrotem do naszej szlochającej kobiety i rozmawiamy z nią przy oknie.
<gasps> I could sense her. Please let me hold her here, there, my baby.
Oddajemy marionetkę. Możemy skłamać, możemy powiedzieć prawdę, a my skłamiemy. Zróbmy jej dobrze.
That's right, kind one. My sweet.
Otrzymujemy utwór i fragment jasnego ergo. W dalszej części księżycowego miasta możemy znaleźć duży kościół, a na zewnątrz tego kościoła drogę do kaplicy. Na końcu tej drogi, przy kaplicy, znajduje się postać. Podchodzimy do tej postaci. Ona powie nam, że jest chora i potrzebuje leku.
Ah, mercy! <sighs> My name is Janjo. I'm an al- I was able to use medicine to slow. Sorry, I ramble when I'm nervous.
Po otrzymaniu informacji, że jest chory i potrzebuje leku, podchodzimy do niego ponownie i rozmawiamy o jego schorzeniu.
Many substances can be poisonous. The gold coin fruit might just be a myth. Can you let me know if you find it?
Dzięki temu dostaliśmy sześcian i kamień życzenia. W siedzibie królików znajduje się pomieszczenie, w którym jest winda, którą należy udać się na górę, gdzie spotkamy naszego chorowitego przyjaciela. Gdy już do niego dotrzemy, rozmawiamy z nim. Dzięki temu będziemy mieli dostęp do ulepszenia sześcianu, modyfikowania go i zmieniania kamieni. Też tutaj odblokujemy sobie przejście do dukatowego drzewa, które będzie nam rodzić dukatowe owoce. Obok tego drzewa jest przejście, gdzie będziemy mieli dostęp bezpośrednio do hotelu. Gdy porozmawiamy z Hugo, dostaniemy od niego stary zaszyfrowany pojemnik oraz list gończy za Alidoro. W celu odszyfrowania starego zaszyfrowanego pojemnika udajemy się do Venigniego.
Hmm. What I mean, the train. You're welcome to take. There you are. Done.
Po odszyfrowaniu pojemnika dostaniemy zdjęcie z chatką z dzielnicy Malum, a dokładnie grobowych slumsów. Udajemy się tutaj i widzimy człowieka przy beczce. Wcześniej go tutaj nie było.
How did you find this place, guys?
Rozmawiamy z nim i dostaniemy od niego klucz do chaty rabusiów.
I don't know what's inside.
Otwieramy chatę. Uwaga, podłoga się zapadnie. Kiedy już spokojnie wrócimy z powrotem do tego miejsca, możemy sobie przeskoczyć i dojść do skarbu. Po pokonaniu Laxasi spotkamy Sofię, gdzie Gemini poprosi nas o decyzję.
It's your call.
Należy dać jej spoczynek.
Thank you. I was trapped for so... Take my air.
Zabieramy Ergo z fotela i dostajemy utwór. Po pokonaniu najstarszego z Bractwa Królików udajemy się do ich siedziby. Skręcamy tutaj w lewo i natrafimy na pokój, w którym zobaczymy swój portret. Podnosimy go.
Hey, check this out. <laughs> No, I'm just, I'm just kidding. No, it, it looks exactly like you. I mean, you see it, right? With the nose and
Gdy już mamy ze sobą swój portret, udajemy się z nim do Geppetta i rozmawiamy z nim.
You're back, but with the... And why not go to Anti? I always... This portrait, I thought it was lost forever. To think that forgive memories of it.
Ów portret pojawi się na ścianie. W miarę dokonywania wyborów możemy zauważyć, jak z portretu coraz bardziej wyrasta nam nos, w zależności od tego, czy mówimy prawdę, czy kłamiemy. W klasztorze Arche mogliśmy spotkać niejaki obiekt doświadczalny. Po uwolnieniu Sofii będziemy mogli natrafić na niego ponownie na ulicy Rozy Izabel na tym moście. Podchodzimy do niego i rozmawiamy z
Nice to see you again. I thought I never expected to get out. Want to take a look at what I have? It's a new life. Nice loot, yeah?
nim. Możemy z nim handlować i porozmawiać.
I used to be a fan of Patricia hadn't, uh, but the memory, something I survived. Did I go sight? It's the heart of craft. Hmm. I read probably design. Still.
Zobaczmy, co ma na sprzedaż.
Nice loot, yeah?
Mamy strój damy i topór.
Tak mamy wykonane zadanie. W klasztorze Arche w jednej ze skrzyń możemy znaleźć mechaniczny zaszyfrowany pojemnik. Z pojemnikiem wracamy do hotelu i odszyfrowujemy u Venigniego.
I always welcome. Oh, how long do you think? Ecco! For a layman. But, uh, apologies.
Ze wskazówki możemy dowiedzieć się, że kupiec czeka na nas w zniszczonym mieście i czeka na mroźną ucztę. Mroźna uczta to broń, którą możemy zakupić u Hugo.
I want to give Alidor.
Z tą bronią udajemy się na zapadniętą ulicę. Kupiec znajduje się w jednej z uliczek przy zapadniętej drodze. Wystarczy wejść tutaj na ten taras, tam znajduje się kupiec. Wystarczy, że z nim porozmawiamy i pokażemy mu broń. Musimy pamiętać, że musimy mieć ją na wyposażeniu.
Who are you? Oh, is it Mister Frozen Feet? I knew only the meetings. Here's the item you wanted. Hope you like it.
Udało nam się wykonać zadanie. Po walce z Wiktorem, gdy wrócimy do hotelu Krat, Polendina poprosi nas o znalezienie leku dla Antonii. Lek ten może stworzyć nam Giangio, do którego musimy się udać. Giangio do utworzenia leku dla Antonii będzie potrzebował dukatowego owocu, więc zdecydujemy się mu go dać.
Stalker.
Dostaliśmy lek dla Antonii. Z otrzymanym lekiem od Giangio wracamy do Polendiny.
I believed in you, the possibility of I cannot make this choice.
Giangio ostrzegał nas przed stworzeniem leku, że jest on niestabilny i może spowodować szybszą śmierć.
Every option is painful. Cannot know what's best for her. Yes. I suppose. Thank you so much. I will administer the medicine.
Po walce z bossem na bagnie wracamy do hotelu i rozmawiamy z Antonią.
Come here, child. This is a shame my illness kept you are responsible for this miracle. I have to stay seated as I feel a little lightheaded, but I if Krat ever holds a pro-
Po uratowaniu Sofii wracamy do hotelu i rozmawiamy z Palendiną.
With unsurpassed sorrow, I must announce that she entered immortality. It is all thanks to you. As for me, it feels like thus I planned, despite how it ended.
Okazuje się, że Lady Antonia nie przeżyła, niestety. Gdy dowiadujemy się, że Lady Antonia nie przeżyła podania leku, możemy wówczas wrócić się do gabinetu Geppetta i na jej wózku zobaczymy Ergo. Tak oto wykonaliśmy całe zadanie.
Podczas zwiedzania biblioteki Katedry Świętego Frangelica możemy natrafić na windę. Tą windą udajemy się na górę. Po wyjechaniu windą na szczyt spotkamy niejakiego Alidoro. Po rozmowie z nim możemy zaproponować mu schronienie w hotelu Krat. Jeżeli tak zrobimy, będzie on nam towarzyszył w hotelu i będziemy mogli u niego wymieniać rzadkie ergo na specjalne przedmioty. Tak jak właśnie teraz Wam pokażę.
Since you're so helpful.
Po pokonaniu bossa Wiktora, gdy porozmawiamy z Eugenią, poprosi ona nas, abyśmy dostarczyli czteropalczastą rękawiczkę Alidoro. Przy wejściu na Bagno Beznadziei, nieopodal Stargazery, możemy spotkać Alidoro. Podchodzimy do niego, rozmawiamy z nim na temat rękawicy od Eugenii.
You're a worthy hunter. What's this? Hmm. Anyway, oh, <sighs> I thought you had.
Kiedy przekazaliśmy już rękawicę, wracamy do hotelu Krat porozmawiać z Eugenią.
Time.
Rozmawiamy z Eugenią na temat rękawicy.
Did you give Alidoro the glove? Did the gloves?
Teraz możemy powiedzieć prawdę lub skłamać. Ja powiem prawdę.
What? And no, I'm not something to In any case.
Będąc przy moście na Bagnie Beznadziei możemy spotkać poszukiwacza Hugo przy jaskini zamkniętej bramą. Wystarczy z nim porozmawiać na temat Alidoro i zamkniętego skarbu.
Life is short. All I can do is... You never... And unlike and professional, that's... I know the... The rumors. Alidoro. Those alchemists. I mean, come on.
Posiadanym listem gończym na Alidoro wracamy do niego i rozmawiamy z nim na ten temat.
You're a worthy hunter. Hmm. Oh, dear. <laughs> Right, yeah. One time I didn't get... What has this world come? <sighs> Perhaps I should be pleased.
Po rozmowie z Alidoro na temat listu gończego wracamy z powrotem do Hugo i rozmawiamy z nim na ten temat.
Life is short. All I can do is... Uh, you actually met... When I was hurt, he took... There's... But... These when truth and lies are blurred. I trust Alidoro. Anyhow, you gave me the first lead. Take this in return.
Po pokonaniu bossa w gnieździe na Bagnie Beznadziei znowu możemy spotkać Alidoro, więc podchodzimy do niego i rozmawiamy z nim.
I knew I got I knew where you have my thanks. See you at the hotel.
Wracamy do hotelu i rozmawiamy znowu z Alidoro.
I found the... It'll always remind me of the rascal who stole it. Then fell. Let the punishment fit the crime.
Po powrocie do zaatakowanego hotelu odblokowuje nam się kolejny dialog z Eugenią. Eugenia mówi nam, że Alidoro zniknął i ma wątpliwości co do jego tożsamości. Po pokonaniu bossa w relikwii Trismegistosa udajemy się tym korytarzem do samego końca, gdzie możemy spotkać Alidoro.
Alidoro poprosi nas, żebyśmy go nie zabijali, jednakże możemy zdecydować się go zabić i wypadnie z niego zaszyfrowany pojemnik oraz dowiemy się, że nie jest prawdziwym Alidoro i to, że on jest zdrajcą.
There should be something left at the dock. I'm just a guest. I can't. That's all. There should be something left at the... Right. I am not. I admired him, to be honest. But he didn't need to come. We argued. Oh, and that's my... There should be something left. Oh, I know what you... That limitation. So, leave quietly. You got to be joking. Don't come any closer.
Nie będziemy z nim walczyć, on zginie od razu. Wystarczy jeden atak.
Like...
Zaszyfrowanym pojemnikiem udajemy się do Venigniego. Po powrocie do Venigniego odszyfrowujemy pojemnik.
I always... Che bello! And the device? If you ever no.
Z tą informacją idziemy do Eugenii.
I heard it from a recent arrival. I know he's a fake. I shudder thinking. I wonder what the real... I wonder what the real...
Okazuje się, że Alidoro był starszym bratem Eugenii.
Oh, what? This letter sounds like it sounds... Uh, sorry.
Ponownie rozmawiamy z Eugenią
I did some sleuthing. My older brother's mark is part of the... I have no choice but to believe it's real. Why did my brother leave? <gasps> I, I'm so... It, this was precious, and now I'm giving it to...
i dostaliśmy utwór. Po zabiciu Alidoro jego miejsce zastąpi Hugo. Starczy z nim porozmawiać.
Hey, I've just come back. I buried And like I said,
Mamy te same opcje, co dawał nam Alidoro. Po zabiciu Alidoro możemy wrócić na most na Bagnie Beznadziei i zauważymy, że jaskinia jest otwarta. Wystarczy przeeksplorować ją do samego końca, gdzie czeka nas nagroda. W końcu jaskini po pokonaniu tego mutanta dostaniemy od niego utwór. Jak pójdziemy dalej, możemy napotkać safe. Po zakończeniu gry Hugo przywdzieje maskę Alidora i będzie pełnił dalej jego funkcję. Hugo zaproponuje nam, że odda nam oręż Alidoro, jeżeli będziemy godni. Hugo, mówiąc o byciu godnym, prawdopodobnie ma na myśli wszystkie dusze po zabiciu bossów i zakupienie za nie oręża bądź amuletu.
A great weapon.
Ja niestety nie jestem w stanie tego sprawdzić, bo dwie dusze zużyłem, więc zobaczcie, jak to u was będzie wyglądać. Być może wam się to uda zrobić i potwierdzić moją tezę.
Podczas spacerowania po dachach bulwaru Elysium możemy spotkać miejsce, gdzie po zejściu drabinką na dół zobaczymy okno, w którym się świeci. W tym oknie możemy porozmawiać z Tomem.
If only we could play together like we used to.
Tom wspomina nam o policjancie Murphym.
Murphy, I miss...
Po pokonaniu porzuconego stróża podchodzimy do ławki z napisem Friends. Klikamy na ławeczkę i zdobędziemy przedmiot wyrobiony gwizdek. Z tym gwizdkiem udajemy się do Toma. Po powrocie do Toma nie rozmawiamy z nim, tylko z panelu menu wybieramy gwizdek i używamy go.
Hey, that sound. Is that you, Murphy?
Jak widzicie, Tom zareagował, teraz podchodzimy i rozmawiamy z Tomem.
I know that whistle. I miss Zach and Sophie.
Obok Stargazeru na bagnie Beznadziejni znajduje się marionetka, którą możemy nauczyć gestów. Jeżeli nauczymy ją wszystkich gestów, to jest gniewu, smutku, radości i klaskania, w nagrodę dostaniemy od niej kwarc. Obok Stargazeru w kanale przy ulicy Rozy Izabel znajdziemy dżentelmena, z którym jak porozmawiamy, to poprosi nas o odnalezienie ciała swojej żony.
Oh, my wife's body I know she's gone. Would you
Ciało żony naszego dżentelmena znajduje się niedaleko płonącej ulicy. Wystarczy zbiec tutaj schodami i po prawej stronie ujrzymy ciało kobiety.
We found it! The black dress! But it's just a puppet?
Odbieramy od niej obrączkę i zanosimy z powrotem do naszego dżentelmena.
What on earth is going on?
Wracamy do męża oddać obrączkę, rozmawiamy z nim.
Oh, all marriage is sorry. Others laugh. Maybe I'm crazy.
Niech będzie taka odpowiedź.
She was my god. Even puppets at heart. I'm please.
I taka oto nagroda. Nieopodal Stargazeru przy wejściu na ulicę Rozy Izabel możemy usłyszeć kaszlącą kobietę. Możemy podejść do tego okna i porozmawiać z nią.
Oh, who are you? They're demons. They won't give us... Drives a lady to drink. There's a... I'm sure there's...
Poprosi nas o odnalezienie wina. Przechadzając się po podziemnym przejściu w pasażu Lorenziniego możemy natknąć się na piwniczkę, w której znajduje się szalony błazen. Po pokonaniu szalonego błazna udajemy się w głąb piwniczki i tutaj na regale możemy znaleźć butelkę wina, którą poszukujemy.
Isn't the old woman uh, the, uh, venerable lady? Look.
Gdy już mamy ze sobą butelkę wina, wracamy do naszej schorowanej kobiety i rozmawiamy z nią.
Ah, that
Dostajemy pamiątkową monetę Venigniego. Posiadając pamiątkową monetę, wracamy do hotelu Krat i rozmawiamy ze sługą Venigniego.
At the house of a...
Wyceniamy kolekcję, dajemy pamiątkową monetę do wyceny.
Strike a light. You find a commemorate. The foundation is well. Once Master this is one of the original. You have restored Master Venigni's lost.
I taką dostaliśmy nagrodę. Podczas poruszania się na konstrukcjach po Wielkiej Galerii możemy natknąć się na balkon, na którym znalazła schronienie kobieta imieniem Belle. Kiedy z nią porozmawiamy, kobieta poprosi nas o wytłuczenie wszystkich potworów w tej galerii.
Please, it'll be easier to...
Belle tak naprawdę nie chodziło o to, żebyśmy pokonali wszystkie potwory, tylko konkretnie bossa Wiktora. Po jego pokonaniu Belle będzie z nami w hotelu Krat. Gdy z nią porozmawiamy, opowie nam o tym, że poszukuje swojego partnera i poprosi o to, czy może z nami zostać w hotelu. Po ataku na hotel Krat, gdy do niego wrócimy i porozmawiamy z Antonią, później odblokuje nam się nowy dialog z Belle. Podchodzimy do niej i rozmawiamy z nią.
I never imagined the star. By the way, do you remember when I met... Can you find him for me?
His last...
I'll make it worth your while.
Poprosi nas o znalezienie swojego partnera. Zgadzamy się.
Thanks. I think he was trying to secure...
Wracając na peron do kratu centralnego, możemy zauważyć w jednym z pociągów truchło. Jeżeli podejdziemy do niego, okazuje się, że ono nas nie atakuje i że był człowiekiem.
The Sub Communications Club.
Dostaniemy od niego list. Z otrzymanym listem wracamy do Belle i rozmawiamy z nią.
Good to see you. I was soldiers like me are blood.
Is...
Mówimy prawdę.
Oh my God. I knew this should never have happened. This blockade. And what a way to die. Not grim tidings, I know.
Tak mamy zadanie wykonane. W operze Estella możemy znaleźć pomieszczenie, w którym znajduje się kobieta w czerwonej sukni. Podchodzimy i rozmawiamy z nią.
<gasps> Oh, who are you? I can't sing anymore. Riddles. Patricia.
Kobieta chce skosztować owocu. Jeżeli posiadamy jabłko, które możemy zakupić w hotelu Krat, możemy dać jej to jabłko.
Oh, thank you. I can't stop Patricia. Adelina Corday. I know it's wrong.
Po pokonaniu króla marionetek wracamy z powrotem do kobiety w czerwonej sukni. Jak zauważymy, leży ona martwa na podłodze, więc badamy tutaj na stoliku i dostaliśmy kolejne nagranie. Z ciała Adeliny możemy podnieść medalion szkarłatnej aktorki.